Najgorszy bad trip Oliwiera. Dzisiaj opowiem wam historię Oliwiera. To nie jest prawdziwa historia, przynajmniej nie w całości. Można powiedzieć, że to mieszanka różnych opowieści. Trochę wyobraźni, a trochę rzeczy, które mogłyby się wydarzyć. Oliwier to zwykły chłopak, jak każdy z nas. Ma swoje zainteresowania, znajomych, lubi dobrą muzykę i czasem po prostu chce się wyluzować. Ale pewnego wieczoru poszedł o krok za daleko. Wszystko zaczęło się niewinnie. Spotkanie ze znajomymi, luźna atmosfera, śmiechy, rozmowy o niczym. Oliwier nie miał w planach żadnych ekstremalnych przeżyć. Raczej liczył na coś lekkiego, na oderwanie się od codzienności. Nie był doświadczony, ale też nie był naiwny. Wiedział, że pewne rzeczy mogą działać różnie, zależnie od osoby i sytuacji. Ale to, co wydarzyło się tamtej nocy, przeszło jego najgorsze wyobrażenia. Na początku było nawet przyjemnie. Świat wydawał się bardziej kolorowy, dźwięki głębsze, a myśli płynęły swobodnie. Jakby ktoś otworzył w jego głowie nowe drzwi. Ale potem coś się zmieniło. Najpierw subtelnie, delikatne uczucie niepokoju. Jakby coś wisiało w powietrzu. Czas zaczął się rozciągać i kurczyć jednocześnie. Minuta trwała wieczność, a jednocześnie umykała w jednej chwili. A potem przyszła dezorientacja. Oliwier czuł, że traci kontrolę nad swoim ciałem. Ręce wydawały się obce, ruchy sztuczne, jakby nie były jego własne. Próbował coś powiedzieć, ale jego głos brzmiał dziwnie, jakby dochodził z daleka. Myśli zaczęły gonić jedną drugą, ale zamiast składać się w logiczne zdania, tworzyły spirale, które prowadziły go coraz głębiej w otchłań. W pewnym momencie spojrzał w lustro. I to był błąd. W odbiciu widział siebie, ale coś było nie tak. Oczy były inne. Nie rozpoznał własnej twarzy. Czy to na pewno on, czy to w ogóle prawdziwe lustro? A może on już dawno opuścił swoje ciało i patrzy na kogoś innego? Serce zaczęło bić szybciej, panika przejmowała kontrolę. A co jeśli tak już zostanie? To była jedna z najgorszych myśli. Oliwier czuł, jak wpada w pętlę, jakby utknął pomiędzy rzeczywistością a czymś, czego nie potrafi opisać. Każda sekunda była torturą, a jednocześnie nie miał pojęcia, ile to wszystko trwa. Czas przestał mieć znaczenie, a przestrzeń się rozmywała. Na szczęście to wszystko zaczęło powoli mijać. Napięcie opadało, myśli się uspokoiły. Nadal czuł się dziwnie, ale zaczynał wracać do rzeczywistości. Kiedy w końcu spojrzał na zegarek, nie mógł uwierzyć. Minęło może dwadzieścia minut. Przysiągłby, że spędził tam całą wieczność. Oliwier nigdy więcej nie chciał przeżyć czegoś takiego. Nauczył się na własnej skórze, że nie każda podróż jest przyjemna, a niektóre mogą zostawić ślad na długo. No i to by było na tyle. Czasami, gdy eksperymentujemy, możemy sięgnąć po coś, co wydaje się niewinne, ale w efekcie zmienia wszystko wokół nas. Warto pamiętać, że nie każda przygoda jest warta przeżycia, a to, co na początku może wydawać się zabawą, może nas wyprowadzić z równowagi w sposób, którego się nie spodziewamy. Jeśli chcecie więcej takich historii, pamiętajcie o subskrypcji i dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Jeszcze jedno. Zdrowie jest jedno. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.